Serdecznie chciałbym Wam pogratulować tej dzisiejszej uroczystości i tego oficjalnego przekazania, poświęcenia samochodów. To jest owoc pracy wielu bardzo zaangażowanych rycerzy Floriana, ale także wielu przyjaciół, poczynając od samorządu gminnego, przez sponsorów, przez instytucje takie jak Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska. Tutaj jak rozmawiałem z panem burmistrzem, z ruchem, prezesem Jarosławem Kaźmierczukiem, to widać było, że nawędrowali się do różnych instytucji, żeby zorganizować te środki na bardzo potrzebny sprzęt. Gratuluję Wam, że macie takich przyjaciół, że tu ma na terenie miejscowości, na terenie gminy macie też sponsorów, firmy, zakłady, które rozumieją, doceniają, jak ważny jest nowoczesny sprzęt dla ochotniczych straży pożarnych.
Dzisiejszy dzień jest chyba świętem nie tylko strażaków, ale mieszkańców tak naprawdę gminy Zabłudów oraz mieszkańców w ogóle chyba większej nawet przestrzeni, bo tak naprawdę strażacy służą mieszkańcom, służą ludziom, służą innemu człowiekowi. Niosą im pomoc, yy, pomagają praktycznie już w chwili obecnej można powiedzieć w różnych sytuacjach ży- życiowych. Nie tylko wyjeżdżają, aby gasić pożary. Mówimy o klęskach żywiołowych, mówimy również o różnego rodzaju zdarzeniach na, na drogach. Tego typu, powiedzmy, sytuacjach. Tak więc święto strażaków ja traktuję jako święto po prostu wszystkich, wszystkich mieszkańców. A że się odbywa akurat w takim symbolicznym, specyficznym również dniu, wobec tego myślę, że przejdzie ten dzień do historii gminy Zabłudów, miasta Zabłudowa, bowiem dzisiaj mamy dzień dwudziestego piątego lipca, w związku z tym dzień imienin Krzysztofa, ale również pamiętajmy o tym, że Krzysztof, święty Krzysztof jest patronem wszystkich podróżujących i kierowców. Stąd też myślę, że termin jest bardzo interesujący, bardzo symboliczny i dzisiaj oficjalnie nastąpiło poświęcenie nowych wozów bojowych, które trafiły do jednostki w Zabłudowie.
Należą się słowa podziękowania gminie na czele z panem burmistrzem i samorządowi. W szczególny sposób zostaliśmy wsparci przy zakupie oto tego średniego samochodu ratowniczo-gaśniczego, gdzie gmina Zabłudów wsparła nas kwotą bliską czterystu tysięcy złotych. W tym roku wyjeżdżaliśmy już blisko Do sześćdziesięciu zdarzeń, były to różne zdarzenia, począwszy od pożarów, poprzez inne miejscowe zagrożenia, na które to się składają podtopienia, czy też szkody powstałe w wyniku wichur.
Jednostka w Zabłudowie funkcjonuje już sto piętnaście lat, w związku z tym tradycję ma bardzo, bardzo, bardzo długą. Ochotnicy w ogóle to tak naprawdę strażacy, którzy nie wykonują swojej pracy zawodowo. Oni praktycznie pracują albo są gotowi do wykonywania swoich obowiązków, pomocy innym dwadzieścia cztery godziny na, na dobę. Muszą przerwać inne obowiązki, aby śpieszyć z pomocą innym ludziom. Wobec tego nie ukrywam, że znaczenie straży pożarnej, a zwłaszcza ochotników na terenie całego kraju jest nie do podważenia.
But I never stop running, time to take my turn. Light a fire so the world can see the fighting fury that I have inside of me. So open your eyes and see the fight I have burns inside of me.